Cześć! Być może wiecie z naszych mediów społecznościowych, że dziś poproszono nas o przewiezienie krzyża. Miał być krzyż powstańczy. Dojechaliśmy na miejsce i co się okazało, to zobaczcie sami.
No i co? Dojechaliśmy na miejsce. Jest krzyż.
Jest krzyż, nie jest to krzyż powstańczy, jest to krzyż ku czci pomordowanych mieszkańców tutaj tego domu, znaczy tego domu już nie ma, ale to jest to dom, gdzie wyrodny syn zamordował siekierą całą swoją rodzinę.
Dziewięć osób, tak?
Dziewięć osób. I za chwilę pójdziemy do pani, która zna tą historię całkiem dobrze i ona nam opowie mniej więcej, co tutaj zaszło, jakie to było zajście w 1899 roku.
Teraz, żeby to dobrze powiedzieć. Tu jest zamordowane dziewięć osób.
Tak. I tam jest napisane dziewięć osób właśnie, ale jak do tego doszło? Co się stało w tym miejscu?
No nie wiadomo. Prawdopodobnie, że temu synowi coś tam w głowie się pomieszało, nie? I on to siekierą normalnie zabijał. Posądzony ksiądz, że miał romans z tą panią, nie? I ten ksiądz tutaj się żegnał z tą parafią.
Aha.
I jak jechał, tu mieszkała moja babcia na przykład i babcia mi to mówiła.
Tak.
I on wszystkie domy błogosławił pięknie, a tu mówił ten dom, żeby był przeklęty, nie? Tam nie pobłogosławił tego domu, tylko...
I ten syn jakby oszalał?
I ten jakby nie wiadomo, co się stało. Także jego prawdopodobnie potem Ruscy zabrali gdzieś, wywieźli go na Syberię, ale po wojnie, to tak jakby ja tylko wiem z opowieści moich rodziców, po wojnie prawdopodobnie przyjechał tutaj pan z taką dużą brodą, że to był właśnie ten morderca, nie? To tylko się służący uratował, bo położył się, jak jest ta podbitka pod dachem, to on tam wszedł na strych i tam spał jako służący. I on tam właśnie, bo to był parobek dawniej mówili, nie? I on tam spał, i on się uratował. A ten morderca chciał go tam tą siekierą odbić te deski i on się obudził, nie? No i wleciał do domu, no a tutaj w domu czerwony.
I on tutaj podobno wyobrażał sobie, że nie rąbie ludzi, tylko rąbie drewno, tak?
Tak, on powiedział, że jak mamę rąbał, to mówiło mu coś, że rąb, bo to jest drewno, nie?
Szok.
No ale to jest takie, tylko ja też to wiem z opowieści rodziców.